Wiesz co, ja ci powiem tak, e, uważam, że prawidłowym werdyktem w mojej walce z nim byłby tak naprawdę remis, więc słowo e, przegrana e, jest troszeczkę nad wyraz, bo ja, ja uważam, że ja, to ja byłem tą pokrzywdzoną osobą. Prawidłowy werdykt to jest remis, pierwsza on, e, druga ja lub remis i trzecia na moją korzyść. Ja, ja tak uważam, wielu, podsyłałem to wielu różnym ludziom e, ze świata M M A, szanowanym, cenionym, którzy są podobnego zdania. E, No a jeśli chodzi o jego ostatnią walkę z Malczyńskim, uważam, że, e, że to Dawid e, był górą, no, po, po prostu tak uważam. No a wcześniej to Kasjusz, to już to wszyscy już wiedzą, tak?
Mhm. Adrian, jak to wygląda z twojej perspektywy?
Ja Kasjusza to jak najbardziej nie neguję, też wiesz, wiadomo, cieszę.
Mhm. No zresztą tam decyzja została odwołana, więc jakby tam...
Tak, ale wiesz, to też jest prawda takie, że ja świeżo po walce, ja też nie potrafiłem ocenić, jak ten przebieg walki. Usłyszałem, moja ręka była podniesiona, cieszyłem się z tego, wiesz, obejrzałem sam potem walkę i też mówię, wow, coś tu nie tak, nie? E, co tam dalej? No nie, no co, no co on ma powiedzieć? No wiadomo, że powie, że, że nie wygrałem z nim walki, no co ma powiedzieć? No tylko tyle może powiedzieć. No werdykt był jednogłośny.
No, wiesz, jak z Malczyńskim przegrałem, nigdy nie powiedziałem nic, nie kombinowałem.
Werdykt był jednogłośny. Teraz również bukmacherzy, no sam widziałeś, jakie są kursy, wszyscy wiedzą jednak, kto jest tutaj.
A nikt nie wie, czego się spodziewać po mnie, nie?
No dobra, no. Nikt też nie wie, czego się spodziewać po mnie.
A i jeszcze tam powiedzieć, że ja kwestionuję jego umiejętności. E, ja z niego miałem bekę, jak wchodziliśmy do Fame M M A, mimo że byliśmy, powiedzmy, on nie trenował, wtedy nie miał styczności, ja nie trenowałem, to uważam, że wtedy nie miałby żadnych szans, ale wiadomo, on później trenował, ja tam sobie e, rozwijałem się dopiero w tym internecie, bo on już tam w nim e, istniał. E, więc ja uważam, że on się rozwinął na dziś dzień i to nie jest tak, że, że ja twierdzę, że on jest już najsłabszy, tak jak twierdziłem wcześniej, ale uważam, że, że, że jeszcze pokażę mu, że jest między nami jakaś tam przepaść.
Okej. A tymczasem mamy kolejny telefon i dostaję